Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj nie będę rozgadywać się za dużo. Spróbujcie tak zrobić, że w poszukiwaniu jakby tak swojego tego wnętrza, swojej wewnętrznej takiej szczerej, prawdziwej intencji z serca, która nie będzie płynęła z jakichś wyobrażeń, tylko poczujecie ją w całym ciele, żeby ona mogła zaistnieć, bądź jeśli się pojawia, bądź jeśli już jest, to starajcie się podczas dzisiejszej praktyki jak najbardziej pozytywnie myśleć o sobie i dawać sobie dużo sił i pozytywnej takiej energii światła, żebyście czuli w sercu ciepło i miłość do siebie. Jest to bardzo ważne. I dzięki temu, żebyście czuli, że się sobą opiekujecie, a wraz poprzez oddech i poprzez to, że wasze ciało będzie płynąć w ruchu wraz z oddechem, spróbujcie jakby jeszcze bardziej kreować takie pozytywne i dobre, ciepłe myśli w swoim kierunku. Więc stajemy sobie. Cały czas mamy 35 powitań słońca. 5 zrobimy normalnie. Natomiast 30 zrobimy w taki sposób, że będziemy je robić z kijem, a więc zrobimy skłon w dół, leciutko zeskoczymy. Cały czas będziemy też tak czynić, że będziemy uginać nogi, będziemy podkręcać bioderka po to, żeby jeszcze bardziej uelastyczniać kręgosłup i żeby uczyć się ostawiać miednicę i żeby wydłużać i wzmacniać boki ciała, wasze dłonie i ręce. Cały czas głęboki oddech.
Zmiana planów. Kolejne 10 zrobimy z deską, czyli jak tutaj będziemy przechodzić miękko do psa z głową do góry, to tu zrobimy deskę, potem w górę, wydech i hop.
Zakręciło mi się.
<coughs> Przepraszam. Kolejne 10 zrobimy z deską i będziemy jedną nogę przybliżać do brzucha i drugą. I nogi proste. I wydech. W górę wdech. Wydech. Wdech. Leciutki wydech. Podkręcamy bioderka. Deska. Jedna noga. Odstawiamy. Druga noga. Klękamy w górę, wdech. Koci grzbiet, wydech. Pies w dół i leciutki skok, wdech.
I ostatnie 5. Robimy wszystko z prostymi nogami. Czyli jest wdech, wydech, wdech, wydech, ale przez taki koci grzbiet. Wdech i wydech. Leciutki skok, wdech, wydech i w górę wdech i wydech.
I zostaniemy na chwilkę w dole. Rozszerzymy nogi, złapiemy za tutaj kostki, tak jakbyśmy chcieli przenieść łokcie za uszy. I sobie na chwilkę siądziemy pupą. Podeprzemy się tutaj dłońmi. Wydłużymy tułów i oddychamy. Głęboki wdech, głęboki wydech. Wydłużamy plecy do góry. Pochylamy się w dół, prostujemy nogi i powolutku unosimy się do góry. Wdech, głowa na końcu i wydech, łączymy dłonie. Siedzimy sobie prosto. Uniesiemy ręce do góry, wydłużymy jeden bok, wydłużymy drugi, troszkę pokręcimy w jedną stronę, w drugą. Wyciągniemy się i z wydechem pójdziemy w przód. W górę wdech i wydech, łączymy dłonie. I dziękuję serdecznie za dziś. A więc zachęcam Wam do coraz większego zaprzyjaźniania się ze sobą, do coraz większego takiego poczucia, że możecie na siebie liczyć. Jak również do tego, żebyście się uczyli siebie i jeszcze głębiej poznawali siebie, swoje możliwości, to, co w Was gra, żebyście utrzymywali pozytywne myślenie na swój temat, A najlepiej by było po prostu, żeby być, tak jak żeśmy jakiś czas mówili o tu i teraz, czyli być w tu i teraz, w danej chwili, w danym oddechu, nie w przyszłości, nie w przeszłości, nie w przyszłości, nie w przeszłości, tylko tu i teraz, wraz z oddechem i mocą swojej wewnętrznej prawdy. Więc serdecznie dziękuję Wam za dziś i do zobaczenia jutro.